W dzisiejszym przeglądzie O S W. Prezydent Macron w Moskwie i w Kijowie. Zniesiona ukraińska blokada. Białoruskie problemy z eksportem potasu. Nowa umowa Gazpromu. Start węgierskiej kampanii wyborczej. siódmego lutego prezydenci Francji i Rosji odbyli prawie sześciogodzinne rozmowy na Kremlu. Ich główny temat to konflikt w Donbasie i rosyjskie żądania z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dotyczące gwarancji bezpieczeństwa.
Macron wystąpił tam jako przywódca europejski, który ma propozycję nową organizacji ładu bezpieczeństwa w Europie. No, tylko problem jest z tym, że oprócz hasła nie dowiedzieliśmy się więcej nic. Coś mówił o gwarancjach wzajemnych, do powrotu do rozmów na ten temat. Nie podając żadnych szczegółów, podkreślił za to, że Francja i Niemcy z Ukrainą i Rosją, no to, to, to są główni gracze, którzy y, mogą osiągnąć kompromis w sprawie Donbasu. Żadnej nowej propozycji nie złożył. No, cały czas mówimy o tym, że, mamy, że, że strony powinny powrócić do realizacji porozumień mińskich, które no, jednak nie pasują Ukrainie z oczywistych względów.
Dzień później, ósmego lutego, francuski prezydent odwiedził także Kijów. W trakcie spotkania z prezydentem Ukrainy Macron powtórzył, że porozumienia z Mińska to jedyny sposób zażegnania konfliktu. Podkreślał też, że są one narzędziem ochrony suwerenności i integralności terytorialnej Ukrainy, a wszystkie strony muszą wypełnić swoje zobowiązania. Prezydent Francji wyraził nadzieję, że do uspokojenia sytuacji przyczyni się wznowienie rozmów w formacie normandzkim na szczeblu doradców politycznych dziesiątego lutego w Berlinie.
Jeszcze ciekawsze, to, co prawda to jest tylko memorandum, ale pomiędzy koncernem przemysłu obronnego ukraińskiego, Ukroboronpromem, a firmą Thales y, francuską, zapowiadającą oprócz współpracy w dziedzinie dostarczania sprzętu związanego z zapewnieniem bezpieczeństwa transportowego, lotniczego, również też to, to dosyć jest enigmatyczne, ale współpracę w reformowaniu przemysłu obronnego Ukrainy. Więc nawet odczytując, tak jak były komentarze po, po, po wizycie Macrona, że Macron tam właściwie przyjął ofertę Putina, o której nic nie wiemy i, i właściwie jest kap- taką postawę kapitulancką reprezentował, to jednak z drugiej strony te inwestycje w Ukrainę, czy oczywiście to jest korzyść dla Francuzów finansowa, ale jednak w warunkach tej atmosfery Wielkiej Wojny nie rezygnuje i ze wspierania finansowego Ukrainy, i ze współpracy gospodarczej.
Przełomu w negocjacjach nie przyniosła także czwartkowa runda rozmów w formacie normandzkim. W piątek pojawiły się informacje o tym, że rzekomo Amerykanie są przekonani o nadchodzącej rosyjskiej inwazji na Ukrainę.
Czwartkowe rozmowy w formacie normandzkim nie przyniosły rezultatów. Zachód też nie poszedł na ustępstwa w kwestii rewizji europejskiego porządku bezpieczeństwa, jak chciała Rosja. Rosja zwiększy więc najprawdopodobniej presję wojskową, tak żeby Zachód i Ukraina wróciły do rozmów z lepszą ofertą i pytanie w tej chwili o skalę tej presji, ale warto zdawać sobie sprawę, że nadal jesteśmy w wojnie psychologiczno-informacyjnej z Rosją i nie możemy też ulegać panice i takiej presji psychologicznej, którą w tej chwili wobec nas stosuje Moskwa.
Więcej na temat wizyt prezydenta Macrona w analizie, którą zostawiamy w opisie oraz w podcaście analityków Piotra Żochowskiego i Andrzeja Wilka. Podcast to referat Armii i Służby Wschód i jest on dostępny między innymi na Spotify. Link również znajdą Państwo pod tym filmem. Oficjalnie rozpoczęła się kampania wyborcza na Węgrzech. Wybory w tym kraju odbędą się na początku kwietnia.
W sondażach ostatnio lekkie odbicie zanotował Fidesz przez ten okres właśnie ostatnich miesięcy od y, prawyborów, kiedy no, opozycja <laughs> właśnie zajęła się sobą, jak już mówiliśmy, i, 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 i Fidesz był w ofensywie, więc te nożyce się troszeczkę rozwarły, natomiast wciąż te wyniki są bardzo bliskie. I prawdopodobnie y, do parlamentu nie, nie wejdzie żadna inna partia, tylko te dwie siły, czyli Fidesz i opozycja.
Więcej w najnowszym podcaście O S W, w którym szczegółowo omawiamy węgierską kampanię. dwudziestego stycznia informowaliśmy o ukraińskiej blokadzie na czterech kolejowych przejściach granicznych z Polską. Blokada została zniesiona dziesiątego lutego. Ukraina zniosła wszystkie ograniczenia tranzytowe na Polskę oraz odwołała zapowiadane wcześniej ograniczenia wwozu wagonów do Polski. W ramach porozumienia z trzydziestego pierwszego stycznia zdecydowano o zniesieniu blokad kolejowych oraz zwiększeniu wolumenu zezwoleń transportowych. Polskie i ukraińskie władze zadeklarowały także rozwiązanie problemów na przejściach granicznych i renegocjację umowy o przewozach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Nawozy potasowe to jeden z filarów białoruskiego eksportu. Białoruś rocznie wytwarza około dwunastu milionów ton nawozów, z czego nawet połowa trafia za granicę. Udziały Białorusi w światowym rynku potasowym sięgają nawet dwudziestu pięciu procent.
To jednak może się wkrótce zmienić w związku z litewską blokadą tranzytową. Wilno zdecydowało się na wypowiedzenie dwustronnej umowy tranzytowej w związku z sankcjami nałożonymi na Białoruś przez U S A. Mimo wcześniejszych zapewnień Mińsk ma poważne problemy ze znalezieniem alternatywy. Uzgadniany jest transport nawozów białoruskich przez Rosję, droższy i o ograniczonym zakresie. Białoruś liczy, że uda się jej utrzymać kontrahentów ze względu na konkurencyjne ceny. Te jednak mogą wzrosnąć w związku z tranzytem przez Rosję, a utrudniony transport może zaburzyć regularność dostaw. Istnieje więc obawa, że dotychczasowi odbiorcy białoruskich nawozów poszukają alternatywy. Kanadyjski potentat potasowy już zapowiedział zwiększenie produkcji, by pokryć ewentualne niedobory wynikające z zakłócenia dostaw z Białorusi. Więcej w analizie, którą zostawiamy w opisie. Niemieckie pożegnanie z węglem. Zapraszamy do zapoznania się z najnowszym raportem O S W, w którym Michał Kędzierski analizuje kwestię odejścia Niemiec od węgla. Jest to kolejny po wygaszeniu elektrowni jądrowych etap transformacji energetycznej R F N. Raport stanowi próbę kompleksowego ujęcia tej problematyki u progu nowej kadencji Bundestagu. Tekst jest dostępny na stronie internetowej O S W. Wkrótce także materiały filmowe i podcastowe na ten temat. Gazprom podpisał nowy kontrakt na dostawy gazu do Chin. Umowa przewiduje, że koncern będzie dostarczać chińskim partnerom dziesięć miliardów metrów sześciennych surowca rocznie, tak zwanym szlakiem dalekowschodnim. Umowa ma charakter długoterminowy i dzięki niej roczny eksport rosyjskiego gazu do Chin zostanie zwiększony do czterdziestu ośmiu miliardów metrów sześciennych. Mimo że nowa umowa Gazpromu ma charakter prawnie wiążący, to nadal istnieje szereg niewiadomych co do przyjętych uzgodnień. Gazprom nie wskazuje dokładnej daty uruchomienia dostaw. Jak pisze doktor Szymon Kardaś, choć strona rosyjska była zainteresowana nową umową gazową z Chinami, to podpisany dokument trudno uznać za jej znaczący sukces. Dla Moskwy priorytetowy charakter ma bowiem kontrakt na dostawy surowca tak zwanym szlakiem zachodnim. Nowa i dotychczasowe umowy gazowe zawarte przez Gazprom z chińskimi partnerami nie mają i nie będą miały wymiernych konsekwencji dla jego współpracy z europejskimi partnerami. Kontrakty na dostawy wiążą się z inną bazą surowcową niż ta utrzymywana do zaopatrywania Starego Kontynentu. Więcej w analizie, do której link zostawiamy w opisie. To na dzisiaj wszystko. Informujemy, że trwa rekrutacja na trzy stanowiska eksperckie w Ośrodku Studiów Wschodnich: do spraw polityki zagranicznej europejskiej Niemiec, do spraw Azji Centralnej oraz do spraw bezpieczeństwa w regionie nordycko-bałtyckim. Treści ogłoszeń znajdują się w opisie. Zapraszamy do subskrybowania tego kanału. Kolejne materiały już wkrótce.